Zarobiliśmy dużo. Około 50 tysięcy.
Ty.
Na przykład.
Bronku, headery, może header już by może, a nie, to jest cały ciąg ten, cały zestaw sprzedać.
Ja nie będę tego sprzedawał.
Kombajnu?
No ja skoszę kukurydzę nie będę przecież ja dziadu poradę sprzedać na sklep.
Kosze kukurydzy. Tak, obydwa.
Dobra, to
Jeden!
<laughs>
wtedy ten.
Jak się wyda?
Wydar jeden.
Ja, to wtedy może ten.
<laughs> Zarobi
<laughs>
3, 2, 1.
sobie.
To może wtedy wezmę i już sprzedam ci header.
1, 0. Koniec.
Dobrze.
Nie możesz. 1.
Znaczy nie macie za co żyć?
Nie macie za to.
Nie, bo chcę, żebyśmy płacili ten.
Nie mają za to zatankować tych kombajnów, które chcę zostawić.
Bo czym pomyliłeś się, sprzedałeś się chyba.
Ale chłopie, remont gul ci tak będzie skakał, jak wyremontuje.
<laughs> Ale stawał, będę podjeżdżał i harchał.
Ciekawe, jak się pali taki kombajn.
No. Ale spekoszowo jest.
O.
Nie wiem, ogólnie ja nie chcę nic mówić, ale klasy najczęściej się palą.
Pomalowany nowy.
Ale ogólnie w tym roku bardzo często i dużo palą się ładne kombajny.
Nie, to nie takie. Sekcjony.
<laughs> Więc jak odmalujecie, coś czuję, że będzie się jarał.
Same nowe.
Na pewno.
Ja będę się jarał
Nie
24 tony.
kombajnem, a ty jeszcze bardziej się będziesz nim jarał.
wolno tak w ogóle mówić.
24 tony rzepaku.
<laughs> Ja się będę jarał.